To jest, nie, posłuchajmy, jak pan powiąże Schetynę z pedofilami ułaskawionymi przez Dudę.
Powiedziałem, że mi szkoda Schetyny. I dostaję telefon od jednego z działaczy. I pisze, i do mnie dzwoni tak: Tadek, jak ty mogłeś tego syna, jak ci może być jego żal? Otóż powiedziałem mu tak: jako skurwysyna nie jest go żal. W najgorszym sercu, nawet zbrodniarza najgorszego, jest taki zakątek, gdzie rosną kwiaty. I prawo do powrócenia do społeczeństwa i spotkania się z córką ma każdy. Każdy człowiek, pani, ja, pan i tamten pedofil, i Schetyna, i ten Francuz, każdy człowiek ma prawo do odpokutowania swoich win.
Słyszę tu z daleka, że pan broni pedofila,
Nie, broniłem decyzji prezydenta, która nie, kto ma rację w końcu?
ale broni pan jednocześnie pedofila.
Prezydent, który ułaskawił?
Dziecko ma rację, dziecko ma rację i wy powinniście dziecka bronić.
Zaraz, ale
Za wszelką cenę, a nie ułaskawiać gwałciciela tego dziecka.
i dziecko, które dzisiaj jest kobietą dorosłą,
A co pan wie, co ona ma w głowie? Może nie miała pieniędzy na utrzymanie razem z matką. Wy powinniście się nią zaopiekować, a nie dawać
może, ale to co, to prezydent ma nie wierzyć, jak ktoś go poprosi?
prezydent.
Kogo wybiorą, Polacy będą mieli.
COVID.
I nie ma, żeby miała mniej roboty policja i żeby było naprawdę kulturalnie.
To jest naprawdę straszne, że bronicie takiej decyzji. To jest naprawdę okropne.
Ale jeżeli tak jest, to ludzie powiedzą, kogo oni bronią i wybiorą jego. Jego wybiorą. Wybiorą jego. Proszę pani, to wam nawet na rękę to powinno być, bo zgorszenie ludzi spowoduje wielki piękny rzecz.
Życzymy powrotu przyzwoitości. Oj, panie pośle, coś panu wypadło. To przyzwoitość, pan się nie schyla, nie znajdzie pan. Do widzenia.
Ale nie wiem, co mi wypadło.